Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kolejna generacja rzędowych czterocylindrowych silników B M W po N czterdzieści dwa B dwadzieścia została nazwana N czterdzieści sześć, a nowa dwulitrowa wersja N czterdzieści sześć B dwadzieścia. Dane techniczne. Silnik ten powstał na bazie N czterdzieści dwa B dwadzieścia i na pierwszy rzut oka nie różni się od poprzednika, ale tak nie jest. Różnice między B M W N czterdzieści dwa a N czterdzieści sześć są następujące: inny wał korbowy, wałki wyrównoważające, korbowody i pokrywa głowicy cylindrów, przeprojektowany kolektor dolotowy, zmodyfikowany napinacz łańcucha rozrządu, nowe świece i alternator, zintegrowana jednostka sterująca Valvetronic, W C U i kilka innych drobiazgów. Poza tym jest to ten sam N czterdzieści dwa z jego zaletami i wadami. System zarządzania silnikiem to Bosch dziewięć kropka dwa slash Bosch M V siedemnaście kropka cztery sześć. Od dwa tysiące siódmego roku silnik został nieco zmodernizowany, wymieniono kolektor dolotowy i wałek rozrządu zaworów wydechowych. Silnik ten był stosowany w samochodach B M W o indeksie osiemnaście i dwadzieścia i. Silnik N czterdzieści sześć B dwadzieścia posłużył jako podstawa do opracowania jego młodszego brata, N czterdzieści sześć B osiemnaście. Ponadto N czterdzieści sześć B dwadzieścia ma kilka powiązanych modeli z rodziny czterdzieści dwa, N czterdzieści pięć B dwadzieścia S i N czterdzieści trzy B dwadzieścia. Silnik został zastąpiony w dwa tysiące dwunastym roku nowym turbodoładowanym czterocylindrowym rzędowym silnikiem N trzynaście B szesnaście o pojemności roboczej zaledwie jeden przecinek sześć litra. Dane techniczne silnika B M W N czterdzieści dwa B dwadzieścia, sto dwadzieścia dziewięć slash pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt sto trzydzieści sześć slash pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt sto czterdzieści trzy slash sześć tysięcy sto pięćdziesiąt slash sześć tysięcy dwieście sto siedemdziesiąt slash sześć tysięcy czterysta. Ilość oleju silnikowego. Zalecany olej do użytku. Modyfikacja silnika B M W N czterdzieści sześć B dwadzieścia. Silnik posiada modyfikacje, które zostały zainstalowane w niektórych modelach samochodów. N czterdzieści sześć B dwadzieścia O zero, roczniki dwa tysiące cztery, dwa tysiące siedem, podstawowa odmiana silnika o mocy sto czterdzieści trzy kilometry przy sześć tysięcy obrotów slash min, moment obrotowy dwieście newtonmetrów przy trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min. N czterdzieści sześć B dwadzieścia U dwa, dwa tysiące cztery, dwa tysiące siedem, uproszczona wersja z innym kolektorem dolotowym bez disa, innym wałkiem rozrządu zaworów wydechowych. Moc sto trzydzieści sześć kilometrów przy pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min, moment obrotowy sto osiemdziesiąt newtonmetrów przy trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt obrotów slash min. N czterdzieści sześć B dwadzieścia U jeden, dwa tysiące cztery do dwa tysiące siedem, odpowiednik N czterdzieści sześć B dwadzieścia U dwa o mocy sto dwadzieścia dziewięć kilometrów przy pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min i momencie obrotowym sto osiemdziesiąt newtometrów przy trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt obrotów slash min. N czterdzieści sześć B dwadzieścia O jeden, roczniki dwa tysiące cztery, dwa tysiące siedem, wersja o mocy sto pięćdziesiąt kilometrów przy sześć tysięcy dwieście obrotów slash min, momencie obrotowym dwieście newtometrów przy trzy tysiące sześćset obrotów slash min, bez dodatkowego układu pneumatycznego. N czterdzieści sześć B dwadzieścia O jeden, roczniki dwa tysiące cztery, dwa tysiące siedem, analog powyższej wersji z systemem dodatkowego zasilania powietrzem. Moc sto pięćdziesiąt kilometrów przy sześć tysięcy dwieście obrotów slash min, moment obrotowy dwieście newtometrów przy trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min. N czterdzieści sześć N B dwadzieścia, dwa tysiące siedem, dwa tysiące dwanaście, analog wersji sto pięćdziesiąt kilometrów, z inną pokrywą głowicy cylindrów, zmodyfikowanym układem wydechowym, nowym systemem zarządzania silnikiem Boschem V siedemnaście kropka cztery sześć. Moc sto siedemdziesiąt kilometrów przy sześć tysięcy czterysta obrotów slash min, moment obrotowy dwieście dziesięć newtometrów przy cztery tysiące sto obrotów slash min. Konserwacja. Jednostka napędowa N pięćdziesiąt dwa B dwadzieścia pięć powinna być serwisowana co piętnaście tysięcy kilometrów, ale jak w przypadku każdego silnika, zaleca się skrócenie tego okresu o jeden przecinek pięć raza, aby maksymalnie wydłużyć żywotność silnika. Aby zapobiec innym usterkom, zaleca się przeprowadzenie diagnostyki elektronicznej jednostki sterującej silnika pod kątem błędów podczas każdego przeglądu. Usterki i naprawy. Jak każda jednostka napędowa, N czterdzieści sześć B dwadzieścia ma typowe dla siebie usterki. Główne z nich są następujące: zużycie oleju. Przyczyny tego zjawiska są takie same jak w N czterdzieści dwa, stosowanie oleju silnikowego niskiej jakości, niezalecanego przez B M W, oraz wadliwe korki oleju. W rezultacie korki są wymieniane, a nieco później pierścienie olejowe. Dzieje się tak średnio po pięćdziesięciu tysiącach kilometrów przebiegu. Niskiej jakości olej powoduje problemy z Valvetronic, Vanos, pompą oleju, K V K G i tak dalej. Zdecydowanie nie warto tutaj oszczędzać. Wibracje.
Tę nieprzyjemność usuwa czyszczenie układu rozrządu Vanos. Hałas, dieselenie. Przyczyny są takie same jak w N czterdzieści dwa, napinacz lub rozciągnięty łańcuch rozrządu. Po około stu tysięcy kilometrów takie problemy nie są rzadkością. Dodatkowo po pięćdziesiąt tysięcy kilometrów uszczelka pokrywy zaworów może zacząć przeciekać i prosić o wymianę. Z czasem pompa podciśnienia również przecieka i prosi o naprawę. Aby w jak największym stopniu zabezpieczyć się przed ewentualnymi kłopotami, należy stosować wyłącznie wysokiej jakości i zalecane przez producenta płyny eksploatacyjne, regularnie serwisować i monitorować stan swojego N czterdzieści sześć B dwadzieścia. Jeśli te warunki zostaną spełnione, najprawdopodobniej unikniesz poważnych problemów, a silnik będzie działał jak w zegarku. Podsumowanie. Silnik N czterdzieści sześć B dwadzieścia to prosta i niezawodna jednostka napędowa. Konserwację można przeprowadzić własnymi rękami. Dzięki prostej konstrukcji można go również naprawiać samodzielnie.